Accio Roverus. Yo, I am Severus. Mm. Tak to będzie mniej więcej wyglądało w kinie, jak mnie dopuszczą do kin. Yo! W świecie dziś modnie by zmieniać kolory. Elf ma być czarny jak krasnoludawory. Syrenka z Harlemu śpiewa pod wodą, Śnieżka w sombrero już rusza z przygodą. W Shreku Felicja ma oczy brązowe, a osioł wystrzelone. Jakby nerwowe. Czarodzieje w Hogwarcie też zmieniają się. Hermiona rapuje, tak jak i Snape. No a nasz Wiedźmin, tam też rzeczy nowe. Elf ma dredziska, jak i twój rower. Prawda już nie jest w modzie, ważne by każdy miał głos. Każdy poza tobą, ziomeczku, nie rozumiesz? To w nos. Gdzie Tolkien, Andersen, stare legendy, dziś zamiast bajki gówno wok, agenda i trendy. Wielka rewolucja, bo ktoś się nudzi, a normalność w kącie pod ścianą się brudzi. Świat stanął na głowie, a ja receptę mam. Jeśli jakieś gówno już chcecie wciskać nam, to zróbcie to coś, nie brudząc oryginału, bo zamiast wyników czeka was los kanałów. Cześć kochani, witam bardzo serdecznie oczywiście po tym przydługim wstępie z niesamowitym wierszykiem, który napisałem oczywiście, moi drodzy, będąc natchnionym niesamowicie aktualną sytuacją. Ja, moi drodzy, dostrzegłem tak naprawdę już jedną rzecz, że zostaliśmy, kochani, pochowani. Ostatnio, kochani, dyrektor Disneya, jeden z wielu, którzy tam e, oczywiście byli, zapowiedział, że autentycznie i definitywnie przerywają produkcję jakichkolwiek aktorskich filmów na podstawie bajek, które były. Dlatego, gdyż im to nie wychodzi. Znaczy, no ja, moi drodzy, jestem zwykłą małpą z internetu, aczkolwiek coś mi się wydaje, że niestety będę przedstawicielem również i no was, jeżeli to powiem, ale no chyba wiemy, dlaczego coś nie pykło, nie? I tu nie chodzi o to, że te bajki były nieciekawe, czy te bajki były złe, czy te bajki były badziewne, tylko po prostu były no nie tym, czego się spodziewaliśmy. I tego, moi drodzy, nie mówimy, że nie wiem, nawet nam nie chodzi już o aktorów, bo ja bym tutaj chciał bardzo serdecznie, moi drodzy, pozdrowić oczywiście fanów Gwiezdnych Wojen, którzy oglądali serial bodajże albo to był w Andorze, albo to było w Mando, w jednym z dwóch, albo chyba nawet w dwóch. Postać Saw Gerrery, grana oczywiście przez czarnoskórego aktora, który w oryginale był biały. Komuś to przeszkadzało, bo mi na pewno nie. Postać zagrała zarąbiście, była postacią drugoplanową, no i oczywiście miała bardzo dobrą rolę aktorską i dobrze to zagrała. Jednak tutaj, kochani, chciałbym odnieść się do wszystkich ludzi urodzonych po latach no, dziewięćdziesiątych lub mniej więcej w tym okresie. Ech. Czy wam też troszeczkę to przeszkadza, że popsuli nam już wszystko to, na czym, na czym się wychowywaliśmy? Harry Potter, widzieliście Snape'a.
Gwiezdne Wojny, widzieliście Acolyte, Star Treka, widzieliście Discovery, Wiedźmin, widzieliście Elfy, Władca Pierścieni, Pierścienie Władzy. Ja rozumiem, kochani, że to nie jest bezpośrednio atak, wiecie, w białych, nas, mniejszość etniczną, chyba już w tym momencie nawet, no bo to raczej by tak nie mogło być. Ale ja nie rozumiem, dlaczego bajki dla dzieci starają się robić, tak jak to, moi drodzy, aktorka grająca oczywiście e, ostatnią Śnieżkę powiedziała, że tamte bajki były stare i je trzeba zrobić na nowo. No to tu jest to pytanie, czy przy tworzeniu nowej produkcji na podstawie starej bajki my powinniśmy dalej nazywać ją starą bajką, która została zremakeowana, wiecie, odświeżona, że jest to ta sama bajka, tylko że w wersji aktorskiej. Bo z tego co pamiętam, teraz uwaga, z tego co pamiętam, wyszedł film, który był nawet całkiem spoko. Nie było oczywiście w nim całej masy gówna, które się toczyło dookoła. I był to film Piękna i Bestia, gdzie, uwaga, piękną nie grała jakaś czarnoskóra osoba o wątpliwej urodzie, a grała, uwaga, niesamowicie śliczna Hermiona. No bo tutaj akurat, moi drodzy, nie możemy się z tym nie zgodzić, że Hermiona akurat raczej należy do osób ładnych. I wiecie, ja osobiście jestem troszeczkę zdegustowany tym i uważam, że powinniśmy o tym mówić głośno przede wszystkim, gdyż dochodzi, moi drodzy, to do takich sytuacji, a nie innych, że faktycznie mamy siłę głosu, mamy siłę zmiany, no bo zobaczcie. Nie podobał nam się Acolyte. Został skancelowany po pierwszym sezonie. Nie podobała nam się Mała Syrenka, no to uznali, no to zrobimy coś jeszcze nowego. Zrobili Śnieżkę. Śnieżka autentycznie tak zaryła o dno, że no obok chyba tylko i wyłącznie leżał film Zielona Granica, która została no tam zhejtowana oczywiście, wiadomo, przez pryzmat, ja już tutaj nie będę wnikał, no ale ogólnie miała bardzo złą otoczkę polityczną wokół tego. Jednak wracając, kochani, do samych bajek. Słuchajcie, jeżeli za dziesięć tysięcy lat, czy może za trzy tysiące lat e, będzie film o audiologu i audiologa zagra postać o czarnym kolorze skóry, to czy to będzie poprawne politycznie i czy to będzie audiolog już? No nie. I tutaj, moi drodzy, mamy sytuację, w której, no tutaj ostatnio oczywiście najnowsza sprawa, e, chociaż ona już tak naprawdę toczy się od dłuższego czasu, czyli kwestia czarnego Snape'a. Harry Potter, kochani, uwaga.
Czy w Harrym Potterze brakowało inkluzywności? No, z tego co wiem, był gej, którym oczywiście był Dumbledore i no, ręka do góry osoby, której to przeszkadzało, bo ja osobiście w to miałem totalnie wyrąbane, mimo tego, iż wtedy jeszcze, kochani, bezpośrednio. Uwaga, mieszkałem na dzielni, gdzie miałem obok ziomeczków, typowe blokowisko, lata dziewięćdziesiąte, dwa tysiące, przełom i tak dalej, wiadomo.
Finansowo jestem minus stówek siedem. Moja tysiąc piąta ksywka, permanentny debet. Elo.
I totalnie, kochani, mi to nie przeszkadzało. Był sobie gejem, był sobie gejem, fajnie, ale poza tym był zarąbistym, hardkorowym, e, no, czarodziejem, tak, bądź co bądź, mega potężnym. Jednak tutaj będziemy, moi drodzy, mieli sytuację, na którą, uwaga, moja pani audiolog zwróciła uwagę, a mianowicie, uwaga, Snape był dręczony w dzieciństwie przez ojca Harry'ego, tak? Pytanie, czy przez wciskanie czarnej osoby bezpośrednio do serialu, akurat o Harrym Potterze, nie wyjdzie troszeczkę na to, że Snape był gnębiony przez ojca Harry'ego tylko i wyłącznie przez to, uwaga, że był innego koloru skóry. Bo słuchajcie, w ostatnim czasie istnieje pewnego rodzaju trend, w którym to, moi drodzy, oczywiście przez filmy czy też bajki dla dzieci stara się przekazać pewnego rodzaju przekaz. To już nie chodzi o to, żeby to było kino familijne, tylko to chodzi o przekaz, wiecie. Yy, tak jak w Star Treku, yy, ostatnio sobie gadałem w czat, w, z czatem G P T i spytałem się go, słuchaj, czy musisz odpowiedzieć jednym słowem? Napisałem do niego. Musisz odpowiedzieć jednym słowem. Wiecie co, a może ja to nawet zrobię teraz. Odpowiedz jednym słowem. Czy w serialu Star Trek Discovery była choć jedna, uwaga, pozytywna postać białego mężczyzny heteroseksualnego, który nie okazał się być frajerem, lamusem, kłamcą lub zdrajcą? Postać Saru się nie liczy, bo tam w sumie nawet nie było powiedziane o płci. I teraz rozumiecie, o co chodzi, nie?
My, tutaj akurat nie wiem, dziewczyny mogą się zgodzić, może wy zauważyliście ten trend, czy nie. Ale możecie, kochani, się zgodzić z tym, że postać białego mężczyzny heteroseksualnego bezpośrednio, czyli takiego, który po prostu lubi babki, jest demonizowana. I ja mam wrażenie, że tak naprawdę tu nie chodzi o to, żeby zamieniać wszystkich, tylko tu chodzi, kochani, o to, żeby na siłę pokazywać, że to my jesteśmy źli. My, czyli no po prostu biali. E, bardzo często, kochani, oczywiście słyszy się e, o tych najgłośniejszych sprawach, tak jak chociażby to słynny wywiad u Stanowskiego. E, totalnie, kochani, pomijając to, czy lubię gościa, czy nie, jak e, oceniał ten materiał jakiś tam Ugonoh czy kogoś tam, która jasno powiedziała, że biali mężczyźni są tylko i wyłącznie odpowiedzialni za kolonializm, niewolnictwo i opresję i tak dalej, i tak dalej.
Niewolnictwo i kolonializm, kolonializm, to jest niewolnictwo, niewolnictwo i rasizm, kolonializm. To jest biała kultura.
Ja się zastanawiam, czy teraz, kochani, tak naprawdę, gdy te wszystkie osoby dochodzą do władzy, pseudowładzy, no bo to, kochani, co tak naprawdę narzuciło nam The Baby, The Sweet Baby Corporation, Incorporation, czyli korporacja odpowiedzialna za tak naprawdę dodawanie tych wszystkich woków, tych wszystkich L G B T, za tych wszystkie zmiany płci, za, te, no, za to no, ten Dragon Age Veilguard, nie? Oberwał przecież najmocniej. Przez to, jak babka siedzi przy stole i nagle musiała wywalić, że wy mnie nie tolerujecie, bo ja jestem woka, nie? Czy tam trans, czy coś tam. Chociaż powiem wam szczerze, że ostatnio pojawił też się wywiad z gościem od tego i no nie był zachwycony tak naprawdę przez pryzmat terroru, jaki jest wprowadzany na inne firmy właśnie przez ten Sweet Baby Corp. Więc, kochani, przechodząc jeszcze tak naprawdę do kilku ostatnich punktów. Pamiętacie, jak mieliśmy na języku polskim, co autor miał na myśli, nie? W sensie, no nie wiem, Adam Słowacki, czy tam ktoś tam, Mickiewicz, miał czerwone guziki. No to oczywiście wiadomo, że w dzisiejszych filmach by zrobili Adama jako czarnego i nie, nie miałby czerwonych guzików, tylko by miał oczywiście niebieskie, a najlepiej to jeszcze wykonane, moi drodzy, ekologicznie, nie? Jednak no właśnie o to chodzi, że czy oni nie rozumieją tego, że tak naprawdę zmieniając oryginał, nie tworzą oryginału, tylko tworzą coś zupełnie innego, to po pierwsze. Kolejna kwestia, dlaczego oni nie chcą zrobić własnej grupy reprezentatywnej? W sensie, wiecie, ja rozumiem naprawdę, że oni mają coś ciekawego do powiedzenia, tylko że niech oni tego nie pudru, upudrowują tak naprawdę naszymi tytułami. No bo bajki, które oni tykają, czy filmy, czy trylogie, to są, moi drodzy, trylogie stworzone przez nas. A ja naprawdę bym niesamowicie chętnie zobaczył na przykład kino ugandyjskie, ewentualnie naprawdę kino, które, zysku, które robi przede wszystkim niesamowite produkcje o ciekawej fabule, o, fa o ciekawym w ogóle, wiecie, aktorażu i tak dalej. Jednak, no, z Euro, ten, z Afryki. Czemu by nie? Albo na przykład żeby osoby czarnoskóre w Ameryce zrobiły własne studio filmowe i robią sobie bajki o własnych jakichś tam bohaterach czy superbohaterach. Więc Już tak, kochani, na sam koniec. Naprawdę ja jako zwykły głos z internetu jestem, już nawet powiem wam szczerze, chyba że troszeczkę zmęczony tym, że kolejny film, który wychodzi, po prostu jest dnem, klapą. I tak jak ja kiedyś naprawdę czekałem na wyjście nowych Gwiezdnych Wojen, to teraz ja już na to nie czekam. A właśnie, i teraz właśnie, jeszcze jedno takie pytanie. Słuchajcie, czy to jest gadanie boomera? Czy to wam też młodym widzom się nie podoba, którzy no, są młodsi ode mnie, powiedzmy o dekadę, czy też o piętnaście lat? Bo yy, ja ostatnio tak sobie właśnie siedziałem na swojej, w swojej świątyni dumania i się zastanawiałem, czy to, że to mi nie leży, to po prostu jest kwestia tego, że ja jestem jakiś zdziadziały i mało podatny na zmiany, czy coś w ten deseń, czy też może jednak dosyć dobrze rozumiem młodych i ten temat, który ruszam teraz, też troszeczkę tyka was, no bo mówi się, że tak naprawdę te wszystkie zmiany są po to, żeby przyciągnąć młodą publiczność. No i tutaj właśnie na samym końcu, kochani, oczywiście pytanie do mojej ukochanej młodej publiczności, jak wy widzicie te nowe filmy? Ale powiedzcie szczerze, nie dostajecie, kochani, za to ode mnie żadnego hejtu i też, uwaga, zakazuję starym, starym zagorzałym dziadom hejtować dzieciaki, którzy ewentualnie myślą inaczej. No bo pamiętajmy, że każdy ma swój mózg, no i przede wszystkim tego się trzymajmy. Najgorzej jest to, gdy ktoś nie ma mózgu. No ale to widać od razu. A teraz jeżeli ktoś się zapyta, jakie filmy zostały zmienione, no to ja wam powiem. Mała Syrenka, Władca Pierścieni, Pierścienie Władzy, Piotruś Pan i Wendy, Śnieżka, Acolyte, nowy film ze Shrekiem, Harry Potter, serial oczywiście, pomijając oczywiście Przeklęte dziecko Harry'ego Pottera, czyli sztukę teatralną, Wiedźmin, Percy Jackson i e, Olimpijczycy, Mała Syrenka, specjalny musical w T V, Velma oczywiście ze Scooby-Doo, do tego dochodzi jeszcze Marvel, gdzie tam też dosyć mocno o Wok było poruszane, serial Obi-Wan Kenobi, no tego to ja totalnie, kochani, zdzierżyć nie mogłem, po prostu nie mogłem patrzeć, jak z Obi-Wana zrobili starego z, z, no, dziada. Ehm, No i jeszcze nowy Doctor Who, z tego co pamiętam, też nie zyskał zbyt dużej popularności, jeżeli chodzi o, no, o kolor skóry i tak dalej. Dobra, kochani, życzę wam naprawdę miłego dnia i trzymam kciuki nawet nie tyle za was, co po prostu za kinematografię, żebyśmy my mieli faktycznie coś oglądać, bo coś mi się wydaje i jest to troszeczkę smutne, powiem wam szczerze, ale mam wrażenie, że wielkie trylogie już nigdy nie powstaną, bo o dziwo wielkie trylogie, jakie były do tej pory i w których występowały naprawdę niesamowite postacie kobiece, były najczęściej kręcone przez szowinistów i po prostu białych, heteronormatywnych e, mężczyzn. Zatem pozdrawiam was, zwyrodnialcy, koloniści, opresjatorzy i ogólnie wszystkie potworzy. Cześć! A dla grzecznych będzie mizeria. I pamiętajcie, żeby zjeść mięso, a ziemniaczki możecie zostawić. Buziaczki!